Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojsko P54, a ja zapraszam Was do kolejnego materiału z serii mojej kolekcji gier, gdzie kontynuujemy pecety, gry pecetowe bardziej i dzisiaj zaprezentuję Wam ten oto tytuł, czyli The Settlers 2 Dziesięciolecie. Tą grę dostałem kiedyś na urodziny w wieku bodajże 9 albo 10 lat i powiem Wam szczerze, że jest to strategia, którą nawet nie wiem, jak sklasyfikować, ponieważ nie jest to strategia czasu rzeczywistego. Nie jest to też strategia turowa. Nie wiem, City Builder? Coś pokroju SimCity, ale nie do końca. Tak więc nie mam zielonego pojęcia, jak owy tytuł sklasyfikować. Co prawda, jak widzicie, gra jest z serii Ekstra Klasyka i w tej grze mamy możliwość poprowadzenia trzech nacji. A mianowicie Chińczyków, Rzymian oraz Nubijczyków. No? Nubijczycy. No. Tak więc można powiedzieć, że mamy rozstrzał aż trzech kontynentów. Europy, Azji oraz Afryki. Każda oczywiście nacja ma zupełnie inne budynki, znaczy się ma te same budynki, ale zdecydowanie inaczej one wyglądają. Co jest moim zdaniem na naprawdę duży plus. The Settlers 2 Dziesięciolecie ma również kampanię, w której, jakby to tak ładnie określić, jest ona taka dość abstrakcyjna, bym powiedział. Jest to zdecydowanie dość mocna abstrakcja. Dlaczego? Może nawet, wiecie co, jak teraz myślę, jakby wam powiedzieć tą kampanię, to ona nie wydaje mi się abstrakcyjna. Ona jest abstrakcyjnie absurdalna. Zaraz wam powiem dlaczego. Ponieważ ona mniej więcej skupia się na tym, że walczą ze sobą trzy frakcje, czyli Rzymianie, Chińczycy i Nubijczycy. Nagle któregoś dnia Rzymianie budzą się z dnia na dzień i nagle okazuje się, że wszystkie kobiety zniknęły. Tak po prostu, wiecie, z dnia na dzień. Wszyscy kładą się spać i nagle rano okazuje się, że zostali sami mężczyźni, a wszystkie kobiety nagle zniknęły. Co postanawiają zrobić Rzymianie? Otóż Rzymianie postanawiają wysłać ekspedycję Do jakichś tam odległych krajów, czy tam lądów, czy gdzieś tam i zamierzają odkryć, co się stało. W międzyczasie natrafiają na tak zwany portal i postanawiają ten portal zbadać. I okazało się, że ten portal przeniósł ich chuj wie gdzie i postanawiają, że zrobią osadę, zbudują coś, będą żyć i tak dalej. Tylko że no właśnie, będą żyć. To jest kurwa, to jest pies pogrzebany, ponieważ cała kampania dzieje się na około 13 misji. Niektóre są króciutkie, bo trwają około 15-20 minut. Tak, wiem, że słowo krótkie w przypadku misji to nie jest raczej tyle, ale są też misje takie, które trwają po... Ja grając, zajęło mi to około 12-13 godzin. Więc słowo krótka misja, która trwa 20 minut, jest adekwatna do długiej misji, gdzie czasem niektórym ludziom zajmuje im przejście około 3-4 godzin. Tak więc dla mnie 13 czy tam 12 godzin to faktycznie to jest długa misja, a nie jakieś kurwa 15 minut. Jeśli ktoś mówi, że w Call of Duty misje są za krótkie, to kurwa naprawdę nie zna poziomów, nie wie tego, jak bardzo długie mogą być misje. Ale idźmy dalej. Słuchajcie, The Settlers 2 dziesięciolecie, jak wspomniałem, jest grą, która ma absurdalne wręcz, abstrakcyjnie absurdalną historię, ale zaraz ją oczywiście dokończę, ponieważ jako tam możemy się, wiecie, możemy tam walczyć, a więc co za tym idzie, musimy rekrutować nowych żołnierzy. I kurwa, to jest pies pogrzebany, ponieważ mamy jeden główny budynek, ratusz, z którego wychodzą wszyscy osadnicy. Może być tak, że w jednej misji stracimy 300-400 żołnierzy. I ja mam kurwa jedno pytanie. Jak do jasnej cholery z tego cholernego ratusza, do tych wszystkich strażnic, twierdz, koszar i tak dalej wychodzą żołnierze, jak kurwa nie ma kobiet? Czy ktoś może mi to logicznie wytłumaczyć? Nie słyszę. No. Gra dzieje się na przełomie 13 misji i gdzie okazuje się, że zarówno Chińczykom, jak i Nubijczykom też zniknęły kobiety z dnia na dzień.
No to czasem mamy misje takie, że w trójkę, czyli Rzymianie, Chińczycy i Nubijczycy postanawiają połączyć siły, by dotrzeć do jakiegoś portalu. A nagle w drugiej misji, w zupełnie innym miejscu, napierdalają się ze sobą Rzymianie z Chińczykami i Nubijczykami, Nubijczycy napierdalają się z Rzymianami i Chińczykami, a Chińczycy napierdalają się z Rzymianami i Nubijczykami. Teoretycznie, może nie teoretycznie, praktycznie rozpierdol totalny, czasem nawet nie wiadomo, z kim walczymy, co się dzieje, gdzie my w ogóle mamy pójść. Ale, no właśnie, żeby gdzieś pójść, to trzeba co zrobić? Ano, poszerzyć terytorium. Żeby poszerzyć terytorium, potrzebne są trzy budynki wojskowe. Pierwszy z nich, czyli koszary. Jest to dość mały budynek na dwóch, czy tam bodajże nawet na trzech żołnierzy. Chyba na dwóch bodajże. Potem mamy strażnicę, która ma miejsc na około 4 albo 5 żołnierzy. I mamy ostatni, największy już trzeci budynek, czyli twierdzę, który mieści aż 9 żołnierzy. Znaczy się twierdza teoretycznie mieści więcej żołnierzy, ale wiecie, to jest gra specyficzna, The Settlers, tak więc przyjmijmy, że mieści 9. Każdy z tych trzech budynków, czyli koszary, twierdza, wieża strażnicza, czy tam strażnica, mieści określoną ilość ludzi, a co za tym idzie, zwiększa obszar. Oczywiście koszary, jako że są na pierwszym miejscu, no to jak zabezpieczają, powiększają nasz obszar o niewielki część terenu. Natomiast w przypadku strażnicy, czy tam wieży strażniczej, czy jak to się tam nazywało, tego drugiego średniego budynku, obszar jest powiększany o mniej więcej plus połowę tego, co jest w stanie zabezpieczyć, co są w stanie zabezpieczyć koszary. Oraz twierdza, trzeci, największy i najbardziej pochłaniający zasoby budynek, powiększa obszar prawie 2,5-krotnie, wliczając w to strażnicę. Tak więc możemy budować w twierdzę, ale jest to czasochłonne, zasobożerne, a i niekiedy możemy, będąc w trakcie budowy, stracić ten budynek. Ale pewnie część z Was się zapyta, ale moment, jak to stracić? Jak to?
Ano, już tłumaczę. Otóż, jeśli walczymy z kimś i powiedzmy granice są wyznaczane nie za pomocą jakiejś umownej kreseczki. Znaczy się ona teoretycznie jest, ale na minimapie. Natomiast na samej mapie jest to zaprezentowane w postaci takich kamieni pomalowanych na konkretny kolor. Jeśli to w zależności od tego, jaki kolor wybierzemy, taki możemy mieć kolor kamieni naszej granicy. Najczęściej jest to po prostu kolor niebieski. Jeśli mamy przeciwnika, no to on ma kolor tych kamieni czerwony. I jeśli jego granica jest na równi z, powiedzmy, twierdzą, to nie znaczy, że i na przykład ta twierdza została zbudowana. To on nie przejmie tej twierdzy do momentu, aż nie zabije wszystkich jej obrońców i do samej twierdzy nie wejdzie. Jeśli wejdzie do twierdzy, no to kurwa bardzo mi przykro, ale wszystkie zasoby i czas poświęcony na to, żeby tą twierdzę zbudować, poszły w pizdu, nie odzyskamy ich, a wróg zyskał za darmo twierdzę, którą my, którzy własnoręcznie ją zbudowaliśmy, musimy posłać setki ludzi, czy tam nawet dziesiątki po prostu żołnierzy, żeby tą twierdzę odbić, a pewnie i tak większość z nich do tej twierdzy najpewniej nie dojdzie, ponieważ gdzieś po drodze będą jeszcze jakieś strażnice, koszary, jakieś tam budynki, katapulty, tak więc ogólnie rzecz biorąc, no niezbyt ciekawie. Ale właśnie, porozmawiajmy o zasobach. W grze mamy całkiem sporo zasobów, uwierzcie mi. I żeby wymienić je wszystkie, to musiałbym tu chyba siedzieć z tydzień. Żeby każdy surowiec co robi, z którego można co zrobić, gdzie można pójść, wysłać, to jest, moi drodzy, w chuj. Ale najważniejsze są tak naprawdę dwie rzeczy, a mianowicie jedzenie oraz elementy budowlane. Jeśli mamy jedzenie, czyli po prostu mięso bądź ryby, na przykład chcemy zbudować chatę rybaka. No to budujemy chatę rybaka, tak, rybak se tam pójdzie? Nie, moi drodzy, rybak se tam nie pójdzie. Możemy sobie pierdolnąć gdzie byśmy chcieli, plac budowy, na przykład, nie wiem, chcemy sobie pierdolnąć twierdzę, mamy takie opcje, mamy możliwość, chuj, budujemy twierdzę. Ale wy tej twierdzy nie zbudujecie, jeśli nie poprowadzicie do tej twierdzy drogi. Dlaczego? I to jest kurwa pies pogrzebany. Ponieważ, żeby zbudować twierdzę, musicie mieć oczywiście odpowiednią ilość materiałów, ale też musicie do tej twierdzy mieć drogę.
A żeby mieć drogę, to musicie w niektórych miejscach poświęcić teren, gdzie moglibyście na przykład coś zbudować. Tak więc, jeśli na przykład wasza droga, powiedzmy do twierdzy, znajduje się 60-80 pól od ratusza, no to czasem jest tak, że musicie tą drogę budować, kluczyć, żeby ona poszła tu pomiędzy budynkami, gdzieś tam jakieś zawijasy, dopiero wtedy wejdziecie do twierdzy. <laughs> Tak! Ale oczywiście po tej drodze idzie tak zwany tragarz. Tragarz, czyli osoba, która przenosi no te wszystkie materiały do konkretnego miejsca. Czyli przyjmijmy, że chcemy zbudować tą twierdzę. No to nasz tragarz musi pojedynczo zabrać jedną deskę, musi pójść do ratusza, wziąć jedną deskę i zapierdalać na plac budowy do twierdzy. Jak już wyjdzie, wtedy zapierdala do ratusza, bierze deskę i zapierdala na plac budowy. I to, owszem, można to przyspieszyć, ale przyspieszenie czasu wiąże się również z tym, że nasz przeciwnik również buduje w takim samym tempie, jak przyspieszyliśmy czas. Ale żeby ten jeden człowiek nie zapierdalał od ratusza na plac budowy twierdzy, żeby położyć tam, nie wiem, deskę, kamień czy chuj wie co tam innego. Później ponownie z tej twierdzy zapierdalał do ratusza, wziął znowu materiały i zapierdalał na plac budowy, to możemy pierdolnąć w którymś miejscu flagę. Jak walniemy flagę, no to droga z tej, powiedzmy, nie wiem, kilometrowej ścieżki, przyjmijmy umownie, żeby ładnie się można było to podzielić, dzieli się na dwie. Czyli z kilometrowej ścieżki, gdzie popierdala jeden gościu, mamy dwie ścieżki po pół kilometra, gdzie zapierdala już nie jeden, ale dwóch. I konkretny tragarz jest przypisany do konkretnej drogi z konkretną flagą. Czyli jeśli powiedzmy przed ratuszem postawimy flagę, no to tylko i wyłącznie z ratusza do tej flagi będzie popierdzielał jeden koleś. Ale jeśli pomiędzy flagą ratusza a inną flagą, na której też jest droga, damy jednego tragarza, A z tej kolejnej flagi, gdzie znajduje się jeden tragarz i są powiedzmy, nie wiem, trzy inne drogi, to ten jeden tragarz będzie poruszał się tylko od ratusza do tej jednej konkretnej drogi. Czyli powiedzmy, ma te przysłowiowe 500 metrów, to tylko na tej jednej drodze 500-metrowej będzie się poruszał. Ale jeśli to znowu skrócimy te obie drogi z 500 metrów na 250, to już mamy nie dwóch tragarzy, ale czterech. Owszem, tą drogę 250 metrów możemy również podzielić na ile? 125, tak? Czyli zamiast czterech tragarzy mamy już 8. A skoro mamy 8 tragarzy, to przeniesienie wszystkich materiałów z ratusza na plac budowy twierdzy zajmie zdecydowanie mniej czasu niż zapierdalanie jednego gościa z ratusza na plac budowy twierdzy, żeby stamtąd popierdalał znowu do ratusza tylko i wyłącznie po to, żeby przyniósł na plac budowy twierdzy jakąś tam małą pierdolinkę. Najczęściej jest to jakiś kawał deski, czy tam pień drzewa, czy kurwa cokolwiek innego, czy jakiś blok kamienia i tak dalej. Oczywiście tak jest z każdym budynkiem i z każdym towarem. Chcecie zbudować chatę kamieniarza? Postawcie przy kamieniołomie, żeby ten kamieniarz nie zapierdalał 30 km tylko i wyłącznie po to, żeby pieprznąć w ten kamień 4 razy kilofem i potem przez 30 km nie popierdalał z tym jednym kawałkiem kamienia, żeby pierdolą sobie przed domem, gdzie przyjdzie tragarz, zabierze ten kamień i będzie popierdzielał 75 metrów do następnej flagi. A kamieniarz będzie musiał zapierdalać 30 km w jedno, tylko po to, żeby łupać tam kurwa trochę kamienia, wyjąć kurwa kamień i zapierdalać ponownie 30 km, żeby sobie przed domem pieprznąć przy fladze, a tragarz weźmie, o kurwa nowy kamieniek, to se kurwa wezmę i se zaniosę. Tak więc dobrze jest myśleć logistycznie, że tak powiem. Do czego ta gra wręcz zachęca, nawet zmusza do tego. Do takiego planowania, planowania przestrzennego, że jeśli budujemy farmę, to dobrze jest, żeby okolicznych pól nie zabudowywać, ponieważ wtedy farma po prostu będzie niewydajna. Jeśli farma będzie niewydajna, to nie będzie mogła produkować zboża, a zboże to jest potrzebne, żeby piec chleb. Żeby wypiec chleb, potrzebne jest również poza zbożem, no, przyda na przykład mąka, tak? Gdzie zboże idzie do młyna, jest Z tego zboża robiona jest mąka i z mąki idzie właśnie do piekarni, gdzie potrzeba kurwa cholernej wody, a tą wodę uzyskujemy ze studni, a studnię umieszczamy przy, nie wiem, przy jakiejś rzece czy jeziorze i to spokojnie tą wodę można zanieść do piekarni, z której wyjdzie chleb. Kurwa, wiecie, to jest łańcuch logistyczny. Jeśli chcecie jakąś konkretną rzecz, nie wiem, chcecie wyprodukować miecz, no to potrzebne wam są sztabki żelaza. Potrzebne jest również osoba odpowiedzialna za taką pracę, czyli na przykład kowal, piekarz, wędkarz, czy ktokolwiek inny, tak? Ale żeby mieć, no to on musi najpierw dostać to narzędzie. Nie możecie posłać żołnierza do koszar, jeśli żołnierz nie otrzyma miecza i tarczy. Żeby mieć miecz i tarczę, no to musicie iść do kowala, a kowal, żeby wam zrobić miecz i tarczę, potrzebuje określonej ilości surowców. I to się wszystko tak ładnie zazębia. Żeby mieć coś, musicie mieć coś, które wydobycie u kogoś innego. No i moim zdaniem właśnie The Settlers 2, przynajmniej wersja dziesięciolecie, jest to wersja odnowiona, na tym po prostu wychodzi. Robi najlepiej, bardzo dobrze. I powiem wam szczerze, że gdybym miał okazję, to pokazałbym wam, jak to wygląda. Ale z racji tego, że nie mam już peceta, a przynajmniej mam takiego, który po 15-20 minutach jakiejkolwiek gry on się po prostu samodzielnie wyłącza, tak więc jest to dość słaby, ma chyba ile? 10, około, nie, przepraszam, 2007, prawie 15 lat ma. I jest to przede wszystkim, jest to laptop, dość starawy już, ale żyje nadal, działa, tak więc chociaż tyle. Czy polecam? Jak najbardziej. Jeśli macie żyłkę osoby, która chce się czegoś, nie wiem, powiedzmy nauczyć jakiegoś takiego planowania, zarządzania czasem, co też jest ważne, to myślę, że ta gra jest jak najbardziej dla niego, żeby zobaczyć, że tak naprawdę, żeby mieć ten chleb w sklepie, na przykład, nie wiem, w Biedronce, w Lidlu, w Żabce, czy gdziekolwiek indziej, w jakiejś piekarni naszej, nie wiem, u Doroty za kominkiem, za rogiem, czy u, powiedzmy, babci Janiny, która mieszka 3 km od nas, która samodzielnie robi chleb, no to kupuje zboże, a to zboże jest skąd? No z młyna, tam idzie to zboże, tak, wychodzi mąka, ona, babcia kupuje mąkę, tak, i ma tam wodę, jakieś tam inne rzeczy i z tych wszystkich rzeczy robi chleb. Więc myślę, że właśnie dla takich rzeczy, żeby poznać, jak się co robi, The Settlers 2 akurat w wersji dziesięciolecie jest jak najbardziej dla Was. Jeśli macie peceta, nie trzeba tutaj co prawda mocnego peceta, możecie zobaczyć tak naprawdę wymagania. Mogę Wam nawet przeczytać, gdyż na dobrą sprawę zalecany tak naprawdę system Windowsa jest to XP, może być również Windows 2000, ale powiedzmy sobie szczerze, Windows XP no to chyba każdy ma albo miał u siebie w domu i na takim systemie Windowsa operował. Czy tam jakieś inne rzeczy. Nie wiem, czy jest wersja na Steamie. Chyba jest. Tak więc jeśli macie możliwość, jeśli macie Steama, chcecie zobaczyć The Settlers 2 dziesięciolecie, zagrać, zobaczyć, no to oczywiście polecam. I cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Taki zdecydowanie dwa razy dłuższy materiał od poprzedniego. Dzięki serdeczne za obejrzenie i cóż, do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa pa.